Dzień dobry, drodzy widzowie, niech będzie pochwalony. Jestem ulica Plebania, najkrótsza ulica w Gdańsku i wam dzisiaj troszeczkę o sobie opowiem. Powstałam w czternastym mniej więcej wieku. Pierwsze zapiski, do jakich się dokopałam, to rok tysiąc trzysta czterdziesty drugi. I na początku byłam takim ubitym traktem potrzebnym na budowę tej wielkiej bazyliki mariackiej, przy której zbudowano tę właśnie plebanię proboszcza Maurycego Ferbera, którego asystentem był znany w pewnych kręgach niejaki Mikołaj Kopernik, który tutaj chodził mi też po łbach, jak już znalazły się na mnie te kocie elementy architektoniczne. A tu mamy dużo ludzi, dużo turystów i o! <clears throat> Bardzo widzę zgłodniałych i spragnionych turystów, którzy przyszli po serce w słoiku. Smakuje wam?
No, pyszne serca.
Zimne nóżki. Ha, ha, ha.
Wyśmienite.
Oho, ho.
Palce lizać.
Ach, to życzę smacznego i idę dalej. Mm, mm, mm. Tutaj niejedna dobra potrawa była zjedzona, ale mieliśmy też gości z Gdyni, którzy zostawili nam swoje małe herby w postaci głów dzików. A, taki trójmiejski żarcik. Czasami jak tu gdańszczanie idą, to coś o tych dzikach powiedzą. Czasami jak gdynianie idą, to o gdańszczanach. I tak to się kręci tutaj na tej mojej małej trzydziestojednometrowej odległości. Zapraszam Was do siebie.